Cześć wszystkim. Witam wszystkich pszczelarzy i pszczelarki tym pięknym widokiem. Pszczoły prężnie pracują, jak widać. Na ogóreczniku również pięknie pracują. A tak w ogóle to dzisiaj Wam pokażę moje ule wewnątrz. Ile tam pszczoły już nazbierały na zimę. No jak widać, jesień się zbliża dużymi krokami. Grzyby same się posiały tutaj koło domu, także do lasu nie muszę chodzić z koszykami. No jestem już na pasiece. Zaczniemy tutaj od tej mojej rodziny, w której wymieniłem matkę. Za chwilę Wam pokażę w środku. Jestem, jestem ciekawy, jak ta matka czerwi, bo ona już mi zaczęła czerwić, ale bardzo mnie interesuje, jak dużo czerwi. No jak widać, pszczoły noszą i widzę, że noszą pyłek z bluszcza. Między innymi z bluszcza, bo jak zauważyłem, to bluszcz właśnie ma taki, taki jakby herbaciany kolor. Zgadzają się, zgadzający się z tym kolorem, który widziałem na tym krzewie. Także już się zabieram za robotę. Tak wyglądają ramki. No, w połowie są już, miodek jest już tutaj zasklepiony. I wszystkie ramki tak, tak wyglądają. Pszczoły pójdą na dziesięciu ramkach do zimowli. Tu jest z boku. Dałem sobie z boku ramkę, żeby łatwiej było mi ramki z środka wyciągać. Pszczoła jest dosyć spokojna, nawet w ogóle jest spokojna. To są pszczoły po, po matce Aga od kolegi, który tutaj niedaleko mieszka, którego na pewno też znacie z filmików. Także szukam dalej jajeczek. Jajeczka pewnie gdzieś dalej będą. Yy, jajeczka są, czerw jest.
Tutaj z tej strony jest wszystko już zasklepione. Gdzieniegdzie są tylko takie pojedyncze jeszcze do zasklepienia, czyli to już po tej nowej matce. Z tej strony, z tej strony mam kupę jajeczek, tylko tego nie widać, bo one tutaj akurat zasłoniły, żeby to wszystko grzać. Ale jest fajnie, także, także będę pracował nad tą rodziną. Na kolejnej ramce już cała rameczka jest zaczerwiona, zajajczona tutaj dołem, tutaj troszkę wyżej jest czerw otwarty. To już jest wszystko po tej nowej matce. Także zobaczymy, jak one się tu będą zachowywać, czy będą tu mnie atakować, czy nie. No zobaczymy. Matkę poddałem już im unasienioną, oczywiście naturalnie. Ale powiem wam, że chyba będzie jesień ładna, ponieważ pszczoły w ogóle nie wyganiają trutni. Ani na wylotku ich nie ma, a w ulu jest cała kupa. Także, także myślę, że będzie dobrze. Także składam ul do, już składam go, wszystkie ramki ładnie i pokażę wam jeszcze następne ule. No tutaj mam y, kolejne ule, tu mam styropianowe. Od razu wam pokażę tak, czyli tutaj mam y, celkę, cela, pszczołę, też od tego mojego koleżki. A tutaj mam rójkę, która przyleciała w, w tym roku i to jest prawdopodobnie rójka po tej celi. Yy, I ta rodzinka jest dosyć słaba, z tego względu, że ona nie miała matki. Ja tutaj na jednym filmiku wam omawiałem, co tu się działo z tymi pszczołami. No ale widzę, że ruch tu jest dosyć spory. Yy. Ta rodzina jest komplet, ma ramek. A pokażę wam jedną sprawę tutaj, bo ostatnio jak byłem w kraju, to wam tego nie pokazałem. Skąd się wzięła ta płyta? Skąd się wzięła ta folia na nowym ulu? A już wam pokazuję.
Yy, tak to mniej więcej tutaj się będzie prezentować. Zobaczcie, co się tu dzieje. Skąd te dziury? A te dziury są z, yy, z tego, że tu był dzięcioł. Tu był dzięcioł yy, na ostatnią jesień. Ja akurat yy, przed wyjazdem to zauważyłem, no i, no i położyłem tutaj, yy, tak zabezpieczyłem to. Ale czemu dał sobie, powiem Wam od razu, jaka jest różnica między daszkami wysokimi a niskimi. Jest taka, że te wysokie daszki, one mają ten sufit taki cieńszy, mniej tego styropianu jest. Nie mam właśnie tego drugiego daszka, bo te niskie daszki, one mają dużo grubsze ten, ten sufit. I może by ten dzięcioł sobie tak nie dał szybko radę. Na pewno by sobie dał radę, ale nie tak szybko. Poza tym tutaj u mnie w rejonie one strasznie lubią dziobać styropiany. Także jak będę kupywał następne ule, ja tu chyba będę musiał jakieś nakładki, oprócz tego, że, że będą daszki oryginalne, to jeszcze jakieś nakładki będę musiał tutaj dawać z blachy. Albo po prostu daszki sobie sam porobię. Bo no to się tak nie da. Bo tutaj owszem było zalane to, ale ja tutaj dałem im takie trociny ze słomą, ociepliłem górę i po prostu to wszystko, wszystkie te trociny wchłonęły tą wodę. Jeśli by tych trocin nie było, prawdopodobnie ta woda poszłaby na gniazdo i, i nie wiadomo, co byłoby z tymi pszczołami dalej. Także biorę się znowu za robotę, pokażę Wam coś tutaj, jak tu jest w tych ulach. No tutaj zacznę od tej słabszej rodziny. Ona jest teraz na sześciu ramkach. Przeglądnę całą sprawę, jak tu wygląda. Jeśli jest wszystko zalane, no to zaryzykuję i dam jeszcze im w środek jedną ramkę. No i będę ich, będę ich podkarmiał. No w tej rodzinie jest cienko z pokarmem. To mówię od razu. No jest, ramki są zaczerwione, zajajczone, ale po prostu pokarmu nie ma. Nic. Ledwie co malusieńko jest tutaj nakropu nawet praktycznie tutaj nie ma. Także będę musiał jeszcze przed wyjazdem tutaj pokarmić. No i częściowo może sobie coś też uzbierają. Także wiem, jak tutaj sprawa wygląda. Idziemy do, do kolejnego ula.
No, u sąsiadek jest dużo lepiej. Ostatnia ramka jest cała zalana nakropem. O, świeci się pięknie. A przedostatnia już jest, zasklepiają fajnie. O, jedna trzecia ramki już jest zasklepiona. I z drugiej strony tak samo. A w głąb ula widzę, że jeszcze lepiej. Także chcę się na-, dostać do czerwiu, zobaczyć, jak to tam wygląda, jak czerwi matka i, i zaraz się widzimy. Także sytuacja bliźniacza, tak jak w tym pierwszym ulu. Na tej ramce już jest czerw od-, otwarty, odkryty. O, tam widać. Jest i jajeczek jest całe mnóstwo. A na pozostałych ramkach tutaj jest, y, czerw zasklepiony. No i mio-, i ten, i, i częściowo zasklepiony miód. Także w tym ulu jest fajnie. Także tak by się prezentowały moje pszczoły w kraju. Może będzie piękna jesień, to, to jeszcze te słabsze tutaj jeszcze dozbierają sobie czegoś. Ja od tych yy, mocniejszych rodzin już nie podbiorę, ani nawłoci niczego już nie podbiorę, ponieważ leczę pszczoły przeciw warozie, chemią, także, także będą miały wszystko dla siebie na zimę. Dzięki za oglądanie. Cześć. Nie mogłem się doczekać miodu nawłociowego, więc sobie kupiłem.